Tilburg i okolice bywają coraz bardziej niepokojące. Ranni i rosnący strach wśród mieszkańców. To nie scenariusz filmowy, lecz codzienność, która coraz częściej burzy poczucie spokoju w zachodniej Europie. We wtorek wieczorem w Tilburgu doszło do groźnego zdarzenia z udziałem broni palnej. Dwie osoby trafiły do szpitala, a policja uznaje, że wszystko może być ze sobą powiązane. Kilka dni wcześniej, w centrum tego samego miasta, pięćdziesięciojednoletni mężczyzna z Polski stracił życie po konflikcie na ulicy. W areszcie znajduje się trzydziestosześciolatek z Tilburga. Mieszkańcy coraz częściej mówią o lęku, napięciu i poczuciu, że coś się zmienia. W Tilburg Nord starsze małżeństwo przeżyło chwilę grozy, gdy kula przebiła okno, ścianę. Nikt nie został ranny, ale poczucie bezpieczeństwa zniknęło. Niedaleko o dziewiętnastej pięćdziesiąt pięć tego samego wieczoru uszkodzone zostały dwa samochody stojące na podjeździe domu przy Dorenweg. Policja zabezpieczyła teren i przeprowadza dochodzenie. To kolejny niepokojący sygnał, że Zachód traci swoją spokojną twarz. Czy to tylko przypadki, czy już trend, który zaczyna kształtować nową rzeczywistość?